Witam wszystkich i zapraszam na Zagrajmy w Vampire the Masquerade Bloodlines. Kontynuujemy wykonywanie naszych pobocznych zadań. I właściwie to jest przedostatnia sesja w Santa Monica. Zatem musimy się nacieszyć tym pięknem tej dzielnicy, wypełnionej właściwie bandytami i podejrzanymi osobnikami. Ale co tam. Jako pierwsze miejsce odwiedzimy kawiarenkę. Kawiarenka jest dosyć małym pomieszczeniem, w którym za bardzo nic się nie dzieje, jednak związane jest z nim zadanie główne. Trochę. A także właśnie zadanie ze znalezieniem Lili. Czyli niedoszłej, czy no chyba niedoszłej dziewczyny E. Zatem kawiarnia. Tak, jak tutaj widzimy, mamy osobnika, który na pewno jest wampirem, sądząc po oczach, jeśli nawet z nim pogadacie, to oprócz kilku opryskliwych odpowiedzi raczej mało się dowiecie o samej osobie, jednak zobaczycie, że ma kły. Tak, nie tracąc czasu, zagadamy z tą panią.
What'll it be, honey?
<laughs> Co? Ta animacja była trochę dziwna. Jeśli macie trochę mało perswazji, chyba 2 punkty, możecie udać, że jesteście inspektorem.
You're the health inspector. You know, at least the last health inspector had the decency to make it clear when he was asking for a bribe.
Jak to się nazywa? Inspektor zdrowia, żywnościowy, coś w tym stylu.
Here's $50.
W każdym razie po prostu udajecie tego inspektora i wyłudzacie pieniądze.
I get to live the dream on the sunlight. Yay.
Okej. Także ta pani jest bardzo zapominalska i właściwie nie zmienia do nas nastawienia, nawet jeśli wyłudziliśmy od niej kasę.
What'll it be, honey?
Przez co możemy zapytać ją, czy widziała jakąś dziewczynę podobną do Lili.
Is that a trick question?
Właściwie
Pale girls.
żadne inne pytanie niż zapytanie niż to o cienką krew nie odniesie za bardzo skutku, zatem od razu przejdźmy do rzeczy.
Ah, like the Fitzsimmons albino. Yeah, she hasn't been in here in ages. Thin blood. Sounds familiar. Is that one of those tropical diseases?
Nie bardzo.
I know I've heard that before. Oh, that girl. Nice girl. First decent human being I've seen in here for years. Not like all the junkies and crazies I normally see. Yeah, I remember her. Yeah, weird. She left a tip, but she didn't order a thing. Yeah, she looked so hungry, too. Just sat there all night with a full glass of water in front of her, talking about this and that. She seemed lonely, a little scared, so I let her stay in the booth until we closed. She left some stuff here. You seem to know her. Why don't you give it back to her if you run into her?
W porządku, mamy pierwszą poszlakę, można powiedzieć. Mamy torebkę Lili z dwoma ekstra przedmiotami. Sobie torebki, no zakładam, że po prostu wyjęliśmy te przedmioty.
Zatem zaraz przejrzymy, co w niej się znajdowało.
The roots of this city wrap around great worm and all who live in its stinking
Okej. Zobaczmy. Dostaliśmy torebkę. Jest dosyć torebkowata. Tyle mogę o niej powiedzieć. Mamy także zdjęcie Lee, które zostało najwidoczniej zrobione właśnie na plaży, na której teraz przebywa E ze swoimi nowo poznanymi wampirami. Także mamy poręczenie majątkowe pana Artura, które jest opisane na Rolfa Totena.
bowels bloat themselves on apocalypse nectar.
O, dobra, dziwne nazwisko. W każdym razie z Arturem łączy nas jeszcze skończenie tego zadania odnośnie pana Durbina, o ile dobrze pamiętam.
Hello, LA. You're up way past your bedtime.
Zatem możemy tutaj się udać i zbić,
Hope you've slipped into something comfortable. I know I have.
no, upiec dwie pieczenie na jednym ogniu.
If you're new to town or just new to this whole
Właściwie chciałem przetłumaczyć dosłownie to angielskie przysłowie.
Hey there, hot stuff.
to the the only girl who will spend
Okej, Muddy.
So what'd you find out about Muddy?
the night alone first thing in the morning, guaranteed. Well,
Tak, zwiał do miasta.
All right, then. I'll have to call in some bounty hunters to help me find Muddy and a couple of other jumpers.
let's see.
Thanks for all your help.
Proszę bardzo.
Caller, you've got the first shot at death tonight.
Oh, right. Sorry about that. Here you are.
Tak, jeśli byście zapomnieli zebrać pieniędzy z poprzedniego zadania, wtedy także byłaby taka
Vico.
See you around, then.
opcja możliwa.
If you ever find yourself or a loved one locked up, please call.
Vico, why are you up so late?
<laughs> Nie omieszkam.
Uh-huh. How many boats do you own, Vico?
Zatem, tu jest właśnie komputer pana Artura Kilpatricka.
I used to do a little yachting myself.
Rolf, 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 totem.
What brand of yacht do you have?
Zatem naciskamy przedział takich liter i widzimy pana Totena. Czy ja powiedziałem totem? Może.
Ah, La Italia Bella.
Toten R.
Parlate italiano?
Zobaczmy, jakie możliwe użyteczne informacje możemy pozyskać.
Arrivederci, Vigo. Caller 2, you're on the Dead of Night.
Czerwony samochód.
Be gentle.
Lightning Bird.
Hello, caller.
Spoko.
Is tonight a rerun?
No widocznie pochodził z Niemiec.
Caller number 3, what's keeping you up tonight?
Mam jakąś małą kąśliwą notatkę. Widocznie Artur nudził się i po prostu musiał trochę sobie urozmaicić rzeczowe informacje. Jednak, co jest trochę interesujące, nie musicie kompletnie zaglądać do komputera Artura, jeśli chcecie nieco przyspieszyć to zadanie.
This rich rain is the pungent sewage of hell seeping into the cracks of this putrid purgatory.
Właściwie zadania w Bloodlines nie są za bardzo elastyczne, jeśli właśnie chodzi o pomijanie niektórych kroków.
Soon it will wash over and carry you all to the damnation sea. The sewers are all mighty with a thousand.
I właśnie czasem można chociaż nieco przyspieszyć to właśnie w taki sposób. Nie musieliście zaglądać do tego komputera, po prostu mogliście, nie wiem, wcześniej zauważyć, przechadzając się tym parkingiem, że mamy opcję zajrzenia do tego bagażnika, który wcześniej był zamknięty. Tak właśnie gra zapobiega zbyt szybkiemu wykonywaniu zadań. Przez co tak nie mogliście zajrzeć do tego bagażnika wcześniej, jeśli jednak pogadaliście z tą panią z restauracji, wtedy ten bagażnik byłby już otwarty z jakiejś dziwnej przyczyny. Okej. Mamy pamiętnik Lili, który możemy sobie poczytać. Właściwie wszystkie jej wpisy traktują o jej małej historii, o tym, jak spotkała Rolfa w Asylum, tym klubie, obok którego właśnie stoimy. Rolf zmienił ją w wampira, także powiedział jej, kim ona się stała, jednak <clears throat> opuścił ją. Najwidoczniej, tak jak widzimy, miał... Chyba prawnie go wywalili. Tak, nie, nawet nie wiem, jak to prawnie nazwać. Ostatnie wpis jednak traktuje, ostatnie wpisy traktują o tym, jak spotkała E, powiedziała mu, kim jest E. I pamiętnik kończy się tym, że Lili postanowiła włamać się do banku krwi, gdyż głodna chciała zdobyć jakieś pożywienie. I od tego czasu słuch o niej zaginął. Zatem tak, to jest nasz następny przystanek. Także ze szpitalem łączy nas zadanie odnośnie małej przysługi, którą to wykonujemy dla pana Lacroix, czy księcia Lacroix. Zatem właśnie tam się udajemy, by znów zrobić dwie rzeczy w jednym miejscu. A i przy okazji muszę jeszcze awansować jeden punkt. Okej. I tym punktem będzie spryt. Tak, spryt, nie komputer, gdyż mętnie pamiętam, nawet pomimo tego, że książka podnosząca nam statystykę obsługi komputera nie była tutaj, to mętnie pamiętam, że jedna z nich może znajdować się w następnej dzielnicy i właśnie ona tylko działa, jeśli mamy jeden bądź dwa punkty rozdane w to drzewko. Zatem jeszcze nie zamierzam jego awansować. Zresztą spryt jest pomocny także w obronie, zatem czemu nie? Tutaj do tego pomieszczenia nie mogę się dostać, ten zamek jest zbyt złożony, żeby to zrobić. Dobra. Tak, i może w końcu zacznę robić to, co do mnie należy, czyli po prostu włamywać się do tego komputera. To jest jeden sposób na otworzenie tego szarego sejfu.
A ten komputer jest chroniony, jak widzimy, czteropoziomowym zabezpieczeniem, że tak to nazwę. Okej. Jak pamiętacie, drzwi otworzył nam sam życzliwy strażnik. I tak nadal ten strażnik się buguje, kiedy... Ostatnim razem, kiedy próbowałem włamać się do tego pomieszczenia i rzuciłem na tego gościa trans, czyli nie było możliwości, żeby ten człowiek mnie zobaczył, ponieważ był unieruchomiony, to i tak nagle zerwał się i zaczął do mnie strzelać. Okej, tutaj jak widzicie mamy także kamery. Trochę nie rozumiem, po co one są. Możecie je wyłączyć, a raczej przełączyć między nimi właśnie tutaj. Możecie, wyłączając jedną kamerę, pozostawić aktywną drugą. One są aktywne tylko w tym pomieszczeniu oraz w tym. I nie wiem, po co one są. Po prostu nie wiem, po co one są, gdyż nawet widzieliście, ta kamera działała i nie wiem, nie włączyłem jakiegoś alarmu czy czegokolwiek. I mój poziom krwi spada trochę zbyt gwałtownie, przez co podwiedzę tego strażnika. Przy okazji klawisz szybkiego zapisu nie działa. To coś nowego. Okej, zapiszmy sobie na... Tak, czemu nie? Nie wiem, może coś namieszałem w klawiszach, ale nie zdaje mi się. Hello! O! O! Serio? Kiedy? O, to było kiepskie. Dobrze, że zapisałem, serio. Wow. Nie pamiętałem tego, kiedy go... A nie pamiętałem, że się żywiłem na nim. Okej, będziesz żyć, kolego. <laughs> Twój niski poziom krwi cię uratował. Ach. Dobra, odwiedzimy Malcolma, tak. Malcolm. Panie Malcolm. O, mam tego dziwnego glitcha ze wstającym pacjentem. Nie wiem, to jest po prostu głupie. W każdym razie, krew odnowiona. My zaś udajemy się do banku krwi. Tak, cały czas o krwi mówimy. No, będąc wampirem, to ciężko się od tego uchronić. Hello! To jest pan Vandal, o ile pamiętam.
You next up for the needle? Hmm? Your donation could save a life, you know. Oh, but isn't it a little late for altruism? I don't think you're here to give blood at all. I don't buy it, Betty. I bet you're here to take blood. Am I right?
Tak, jak łatwo się domyślić, ten... Czy on się uśmiecha? Tak, uśmiecha się bardzo perfidnie. Ten osobnik wie
Right down to business.
o tym, kim jesteśmy naprawdę.
None of this pretend I don't drink Blood shit.
Ty.
Very refreshing to find a decisive customer.
Właściwie nie wiem czemu. Nie wiem jakim cudem.
I respect that.
Może tak długo obcował z wampirami, że zaczął ich rozpoznawać, czy coś w tym stylu.
So, I can accommodate a refined palate.
Świetnie.
Employees only. Them's the rules of the Queen Bitch herself.
A, to jest właśnie... Mam za niskie uwodzenie, jednak to jest bardzo zabawna reakcja.
<laughs> I don't do dead chicks.
A właściwie to była druga chyba. Tak, była druga. To jest dosyć wulgarna, powiedziałbym.
She did, huh? Queen Bitch told me never to let anyone back there. I remember her repeating it over and over in that cold, pretentious voice of hers. Now serving number 70.
Tak jak widzicie, naprawdę trzeba mieć wysoką perswazję, a mam perswazji 5. Aż mnie nieco korci, żeby ją awansować tylko po to, żeby sprawdzić, czy można przekonać tego kolesia. Jednak nie będę tego robić. Ta perswazja nam zupełnie wystarczy, zaś te drzwi chyba nie były chronione jakimś cudownym zamkiem. A zresztą zobaczę. Na razie to po prostu... Tak już możemy zobaczyć. Jest pracownikiem miesiąca i ma na nazwisko Vandal. I wygląda dziwnie. Nie wiem, kto wybierał pracownika miesiąca, ale naprawdę miał bardzo wąski wybór. Okej, myślę, że po prostu się bufniemy. I to dam. Tak, kurczę, trzeba naprawdę mieć wysoką perswazję, żeby go przekonać do otwarcia tych drzwi. A może to jest po prostu, nie wiem, tak dla formy zachowana perswazja i wcale nie można go przekonać? Kto wie. W każdym razie, tu mam pomocnika Wandala, który wie o jego małym sekrecie, o którym my dowiemy się nieco później.
Who are you? What are you doing back here?
Jednak tak, możemy go uwieść.
Well, all right, Phil, be cool. I don't know if you're supposed to be here. Down here. Yeah.
Tak, no widocznie mam problemy ze zaznajomieniem się z kobietami. <laughs> Tak, <laughs> moje oczy są tutaj.
I think you want the clinic upstairs. Are you sure you're supposed to be here?
Jasne.